Nie każda groźba niesie ze sobą broń. Nie każde zagrożenie krzyczy. Niektórzy z najbardziej niebezpiecznych ludzi na świecie chodzą w milczeniu, ubrani w szacunek, ukrywając się za uśmiechami. Stoicy ostrzegali. Charakter jest przeznaczeniem. Dziś omówimy tych, których charakter może po cichu zniszczyć twój spokój, twoją ambicję, a nawet twoje życie. Przejdźmy przez 6 typów najbardziej niebezpiecznych ludzi, przez pryzmat stoickiej mądrości. Pierwszy manipulator Epiktet powiedział: tylko ludzie wykształceni są naprawdę wolni. Manipulator korzysta z twojej niewiedzy, nie tej o faktach, ale o własnych emocjach. Nie używa siły, używa poczucia winy. Nie kłóci się, on przekręca. Sprawia, że czujesz się winny, nawet jeśli nie jesteś nic winien. Stoicka przypominajka. Kto kontroluje twoje emocje, kontroluje twoje decyzje. Naucz się zatrzymywać, naucz się kwestionować swoje poczucie winy. Manipulator nie przetrwa w obecności samoświadomości. Drugie. Chroniczna ofiara Marek Aureliusz powiedział: wybierz, by nie czuć się zranionym, a nie będziesz. Chroniczna ofiara robi coś przeciwnego. Zbiera rany jak trofea, noszą winę jak zbroję. Nie ranią cię bezpośrednio, ale wysysają z ciebie siłę, uwagę, czas i klarowność. Stoicka odpowiedź. Praktykuj współczucie, ale nie wzmacniaj słabości. Pomagaj, ale nie noś tych, którzy nie chcą chodzić. Trzeci geniusz, sterowany ego Seneka, ostrzegał: największą przeszkodą w życiu jest oczekiwanie, poleganie na jutrze. Ten człowiek wierzy, że świat jest mu coś winien. Jego inteligencja jest prawdziwa, ale charakter płytki. Traktuje sukces jako dowód wyższości, ludzi jako narzędzia. Stoicka ochrona. Wielkość nic nie znaczy bez pokory. Marek Aureliusz był cesarzem Rzymu, a mimo to przypominał sobie codziennie: możesz odejść z życia w tej chwili. Niech to określa to, co robisz, mówisz i myślisz. Czwarty. Zazdrosny, milczący obserwator Seneka powiedział: to nie człowiek, który ma za mało, jest biedny, lecz ten, który pragnie więcej. Zazdrosny obserwator nigdy nie bije ci brawo, gdy wygrywasz. Patrzy, analizuje, cicho konkuruje w swojej głowie. Nie rzuca ci wyzwań wprost. Publicznie pochwala, prywatnie sabotuje.
Stoicka świadomość. Nie jesteś nikomu winien swojego światła, ale zwracaj uwagę na cienie, które chowają się za podziwem. Piąty uwodziciel bez zasad. Stoicy wierzyli, że cnota jest jedynym prawdziwym dobrem. Ale uwodziciel myli sympatię z dobrocią. Jest zabawny, pewny siebie, hojny na początku, ale jego dobroć to waluta, jego słowa inwestycje. Stoickie ostrzeżenie. Nie oceniaj człowieka po tym, jak cię traktuje, gdy czegoś chce. Obserwuj, jak się zachowuje, gdy nie masz mu nic do zaoferowania. Szósty. Tchórz z władzą. Marek Aureliusz zauważył, dusza przyjmuje barwę myśli, które żywi. Tchórz z władzą ukrywa strach za kontrolą. Nie rządzi przez szacunek, ale przez lęk. Tłumi sprzeciw, boi się pytań, niszczy to, czego nie rozumie. Stoicka reakcja. Mów prawdę spokojnie. Władza oparta na strachu zawsze jest tymczasowa. Zakończenie. Epiktet powiedział, nikt nie jest wolny, kto nie panuje nad sobą. Najbardziej niebezpieczni ludzie na świecie nie są zawsze źli. Często są zranieni, często przestraszeni, ale ich ból się rozprzestrzenia, jeśli mu na to pozwolisz. Dlatego stoicyzm to nie tylko filozofia, to zbroja. Bądź świadomy, bądź spokojny, bądź wolny i przede wszystkim bądź swoim własnym strażnikiem. Jeśli to wideo dało Ci jasność, subskrybuj po więcej stoickiej mądrości. Twój umysł to twierdza. Utrzymuj ją silną.